I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Do oglądania. Dobra, więc dziś jest znów suma, ale z innymi ludziami. Dobra, więc zaczynajmy. trzy, dwa, jeden, go. A nagrywasz? Czekaj, a nagrywasz? Nagrywasz? Ok, ja, ja też. Dobra. Ja też. Dobra. Więc zostawcie suba i lajka. Więc o, patrzcie, tutaj na czole macie takiego suba i lajka, jeśli uda się zrobić w montażu. Dobra. No, muszę go odepchnąć troszkę i go wypchnąć tylko. Ja nie mam, bo ja coś mam ci, to ja ich tylko nie używam. Ty, tylko to musicie zapamiętać zawsze. A bo ja nie mam zbrojki w ogóle. A mnie tak odpycha on. Dobra, więc jesteśmy w drugiej rundzie. trzy, dwa, trzy, dwa, jeden, go. O, dobra, patrzcie, zaraz go wypnę. No, no i wygrałem tą rundę, więc teraz jestem